Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. Witam Cię w kolejnym odcinku Gothica Trójeczki, w którym to ruszymy sobie dalej. Tutaj ogólnie w Mora Sul niestety za bardzo nie mamy co robić, bo delikatna sprawa jest zbugowana, bo nie mamy tego całego potrzebnego nam amuletu. A żadnego podarunku dla Gonzalesa również nie możemy niestety złożyć. Dlatego ogółem zastanawiałem się, czy nie przejść tutaj, ale z tego co widzę na mapie, to wygląda, jakby to było jakieś, nie wiem, ważniejsze miasto. Nie wiem, dlaczego mam takie wrażenie. Natomiast tu tym dołem bym sobie nie przechodził, ze względu na to, że zauważyłem, że tutaj jest, no dzieje się sporo i pewnie tutaj są te świątynie wszystkie usłane i zapewne skończyłoby się to dla mnie w ten sposób, że będę się męczył, bo pewnie będą nie umarli, nie umarli i takie inne rzeczy. Więc myślę, że tutaj z Bragli moglibyśmy ruszyć do Ben Rai, Real, co tam jest napisane? No, coś tam jest napisane. Polecimy tam, gdzie będzie więcej miejscówek, więcej zadań do wykonania i w tym momencie z automatu będę też miał więcej expa i punktów nauki do wydawania na jakieś tam, powiedzmy, ewentualne inne rzeczy. Dlatego chodźmy do Bragi. Dobra, tutaj jeszcze bym porozmawiał z jednym osobnikiem, jakimś łowcą najlepiej.
Załatwiłem Taklara.
Więc zasłużyłeś na nagrodę.
Okej.
Zająłem się Malirem.
Podziwiam twoją odwagę, synu niebezpieczeństwa. Przyjmij to złoto w nagrodę za swój czyn.
No i dobra. Ten tutaj oczywiście niczego nie ma.
Sprzedam ci to, jeśli udowodnisz, że na to zasługujesz.
Naucz mnie czegoś o polowaniu.
No właśnie.
Nie jesteś na to gotowy.
Okej.
Chcę rozwinąć moje zdolności łucznicze.
Bądź szybki, ale i spokojny. Musisz mieć pewną rękę i dobre oko. Inaczej zmarnujesz tylko strzały.
Okej. Tutaj mi brakowało 12.
Tak. Dalej.
Pokaż mi, jak zostać myśliwym polującym na grubego zwierza.
Dużych zwierząt nie powalisz jednym strzałem. Zanim je zabijesz, musisz je osłabić. Celuj w różne wrażliwe miejsca. Zrób to szybko. Nie daj się zabić. Kiedy już osłabisz zwierzynę, jej zabicie jest tylko kwestią czasu.
No i wszystko w temacie. Chociaż moglibyśmy sobie skorzystać tutaj z niego, żeby z nami ruszył.
O.
Za ciężkie.
Papieroska mu jej ukradłem.
A kiedy Beliar zobaczył, co robili słudzy Innosa, uniósł się gniewem i istota pełna starożytnej mocy przybyła na jego wezwanie i powstała z ziemi, a wraz z nią inne potężne istoty.
I cyk, prastara wiedza plus 3. No dobra, nauczyliśmy się tego strzelania z łuku. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Tylko trzeba... O! Trzeba nam właśnie jakiegoś szakala. Dobra. Ile tych punktów nauki mam? 10 jeszcze. No dobra. O Jezu. Pięknie. <clears throat> Akurat tu chyba jeszcze jestem bezpieczny. Zapiszmy. Aha. Dobra. O, lwica. Lwy mamy. Nieźle.
No, nie tylko lwice, ale lwy też. Mocno gryzą niestety. Nawet bym powiedział, że bardzo mocno. A jeszcze bardziej są wytrzymałe. Czuję się, jakbym walczył z wilkami na początku gry. <laughs> No ale dobra, mniejsza z tym. Co my tu mamy? Oho. No co, oni nie są w stanie stamtąd wyjść? Dla mnie lepiej. Ała. Ziomek, uspokój się. Tu. Niewiele brakowało i zaraz bym wyzywał. Dobra.
Potrzebuję odpowiedniego klucza.
Klucza potrzebuję. Aż dziwne. Ciekawe. Najdziwniejsze, że te ogry nie miały klucza żadnego. Znowu jaszczury.
Dobra. To mnie niby chce atakować. Nie wiem. Chyba że właśnie one. Tylko się troszkę zbugowały. Dobra, chyba już widzę nasz cel. Widzę, że to już tutaj mamy jakieś Szakalitto. Ale w łeb dostał. No i jeszcze jeden szakalitto został. <clears throat> Dawaj go. Świetnie. Okej. Myślałem, że on jest pojedynczy. Ale udało się wybrnąć z tego dzięki Bogu. Chwała niech będzie Innosowi. Dobra, wypij miksturę, jakby cię tu coś miało napaść. I co my tu mamy? Okej. Rozumiem. Co my tu mamy i DC poszło. No nieźle, nieźle. Tego się nie spodziewałem akurat. Dobrze, że szybki zapis zrobiłem, jakiś taki w miarę, wiecie, sensowny. Bo mogłoby być różnie. O Jezus Maria, to dopiero tutaj. Brawo Gothic, naprawdę.
Nie no, nie wierzę w to. Masakra. Masakra. Dobra, zbieraj to i dzida. Lecimy tam, gdzie mieliśmy lecieć. O Jezus, jeszcze te jaszczury. Heh. Nie mogę w niego trafić. Bo chciałem akurat tym lekkim, takim normalnym atakiem, żeby po prostu go dobić. Dobra, to sobie to zapiszemy już. Żeby zaraz nie było powtórki. No i pięknie.
Oho. Już myślałem. No dobra. Czyli Ben Enabi czy Eni, An, Ena, nie wiem jak to się nazywa, jest po prostu tutaj. Świetnie. <clears throat> Jezus, świetnie, świetnie. Myślę, że nikt mnie tutaj nie będzie atakować, więc nie będę się regenerował. Natomiast tutaj na pewno sobie zakończymy ten odcinek, zaś w kolejnym będziemy eksplorować ten rejon. Chociaż nie jest on za duży, więc może od razu uda się tutaj połączyć ten i lagę. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.